Trochę straciłam poczucie czasu, bo jak się siedzi cały czas w domu i się po prostu nie ma takiego rytmu, że codziennie do szkoły, ze szkoły, to e, szybciej po prostu czas leci, te tygodnie tak szybko zleciały. Jakby wiedziałam zawsze, że jest w tym terminie, ale jakoś tak nadal mnie to zaskoczyło.
Troszeczkę, troszeczkę podziałała usypiająco, ale mi się wydaje, że jeśli ma się zapał do czegoś, do przygotowania do jakiegoś przedmiotu, czy to do olimpiady, jak w moim przypadku, czy potem do matury, to uważam, że da się dobrze przygotować, dobrze nauczyć. Po prostu najważniejsze to chyba mieć po prostu cel w tym wszystkim, bo nie ma co ukrywać, że zdalna edukacja no, troszeczkę obniżyła jakość e, nauczania.
No zdecydowanie nauka zdalna to nie jest to samo co praca stacjonarna i to już udowodnił ubiegły rok i efekty pracy zdalnej były zdecydowanie niższe niż te w przypadku stacjonarnej. Myślę, że w tym roku może być podobnie.